Dzisiaj trochę bardziej religijnie, bo stajemy na progu Adwentu. To kolejny adwent w naszym życiu. Adwent to taki czas, który przygotowuje do świąt Bożego Narodzenia, ale w Kościele to czas oczekiwania na powtórne przyjście Chrystusa, powtórne przyjście Mesjasza. Adwent bardzo lubimy od dziecka, ci, którzy chodzili, chodzą z dziećmi na roraty, ale Adwent ma swój klimat specjalnych pieśni, śpiewanych godzinek, ale też i świec roratnich, ale ma też i swoją teologię czy swoją ideę. To jest czas, który mówimy, że jest czasem przygotowania, czasem oczekiwania. I proszę zobaczyć, że całe nasze życie jest takim adwentem, dlatego że bez względu na to, ile żyjemy, te kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to jest oczekiwanie na przejście do innego świata. I w Adwencie, bardzo ważnym w tym klimacie, w tej teologii, w tej tradycji Adwentu, jest rola na przykład światła. Mówimy świece roratnie, ale to jest zwrócenie uwagi na Chrystusa, który jest światłem. Na światło, które przyciąga, które oświeca naszą drogę, ale też i na to, że my jako ludzie żyjemy czasami w ciemności, czasami w świetle, bo takie jest nasze życie. I Adwent przez te 4 tygodnie, pomimo olbrzymiej komercjalizacji, w sklepach już są w sprzedaży 2-3 tygodnie wcześniej różne ozdoby choinkowe, bombki, różny Święty Mikołaj, czy jak u mnie w Poznaniu mówiono Gwiazdor, no bo to jest czas taki komercyjny i dlatego dobrze jest, żebyśmy w tym wymiarze Adwentu znaleźli jakiś taki element wyciszenia, jakiś taki element dystansu do swojej codzienności, a zarazem świadomość przygotowywania się do tych świąt Bożego Narodzenia, które też mają bardzo silny w polskiej tradycji ładunek rodzinny.